Czy ja z nim kiedyś nie grałem? Bo grałem chyba z gościem, który miał taki sam układ składu. Że też miał Tamiego Abrahama tam, też miał Mkhitarjana.
Witamy! Taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
A jak z nim grałem, to chyba na odcinku którymś, więc będę musiał zobaczyć.
Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Bo aż dziwne.
Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Przed nami z dawna wyczekiwane spotkanie.
Kurna. Chłop dobry będzie raczej. No już Elastico napierdziela Torreirą.
Dziś bowiem czeka nas pierwszy mecz finału mistrzostw. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Biegnij, Robert.
Oczekiwania da się rozumieć są ogromne.
Dobrze, przycisnął się nawet.
Kto jest w lepszej dyspozycji, kto lepiej wytrzyma presję.
Kurczę blade, chciałem tak w uliczkę.
Zrobi pierwszy krok ostatecznemu zwycięstwu.
Nie wyszło, jak zwykle.
Tego dowiemy się już za niecałe 2 godziny.
Antoine Griezmann. Abraham. Traci piłkę po tym doskoku. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. Kyliana Mbappé nikomu przedstawiać nie trzeba. Absolutny światowy top.
Dawaj, Puszkarz.
Stron czerwone to jest groźna akcja.
I to jest właśnie on.
Mamy bramkę, proszę Państwa!
Z pola karnego samo okno, kurna.
A zdobywa ją Ferenc Puskás.
Fenomenalna karta. Od pierwszego meczu, który nim zagrałem, skradł moje serce.
Mamy zatem 1-0.
Nadal należy do Lewandowskiego, ale no Puszkarz się tam, no gdzieś w kącie tam siedzi, no się wcisnął na chama.
Piłka teraz u Griezmanna.
Łomatko bosko, dlaczego?
Co tu się dzieje?
Nie no.
Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Dawaj, Ferenc.
I mamy remis 1-1.
Kurczę blade.
Theo Hernandez. Mbappé. Lucas Torreira. Matteo Guendouzi. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie.
O matko bosko, a ten Mkhitaryan ma powera.
Jednej bramki, a już mają następną.
W ogóle widzowie, to słyszałem, że ten
Czy rywale jakoś odpowiedzą? Słaby wynik to 2-1.
Mbappe...
Bez problemu wybiegł przeciwnika w pole.
Jezu Chryste. Dobra, nie będę gadał, bo mnie zaraz pokona.
W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej.
Trzeba się chwilę na grze skupić.
Z faulu, czyściutki odbiór.
Dobrze.
Ferenc Puskás.
Ajej. No się mówi Ferenc? Nie Ferenc? Tomek, powiedz.
Torreira. Wysoko teraz przycisnęli rywala. Przejęli piłkę w środkowej strefie.
Oj.
Jest coraz bliżej pola karnego.
Gówno, bo to spalone były, tak. A nie, nie było spalonego. Dobra, lewy. Dawaj za łba.
Rzuca w okolice 11.
Pięknie.
Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Cudownie.
No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
O kurna.
Co za kombinacja.
Pięknie, Ferdek.
Wrócili właśnie z zaświatów i wyglądają na żywych. Może zaskoczą nas czymś jeszcze. Griezmann. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Aj. Do dupy to podanie było.
Antoine Griezmann.
Dobra, musimy kurna wygrać, bo to nie ma to tamto.
Strata. Fatalne zagranie.
Jeny, Puszkarz.
Rywale przejmują piłkę.
Dobrze. Kurna, no. Rzucam mną jak workiem ziemniaków.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny.
Jak ty podajesz? 95 podań masz około ze stylem gry. I ty tak podajesz.
Szukają okazji, budują akcję. Coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Piłkę ma Henrik Mkhitaryan. Wadzi piłkę, coś próbuje wykombinować.
O w dupę.
I Griezmann otrzymuje podanie.
Wydupcaj.
Ma czas i miejsce na centrę. Adresatem podania Lucas Torreira, ale strzał zablokowany.
Ten Torreira 30 koła kosztuje, ma 5 sztuczek i wygląda jak topowy kurna pomocnik. No on pewnie kosztuje tyle tylko dlatego, że jest z Serie A i jest z Urugwaju, więc liga średnia do połączeń, chociaż nie najgorsza.
Strata piłki. Szansa na...
Pięknie, Robert!
Tak jest!
No i narodowość też taka średnia do połączeń. Pięknie. Kapitan. Kurna.
Możemy spojrzeć w powtórkę.
Tego pociągu.
Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś tak wyprze się pola, brawo.
Na razie jest dobrze fest, widzowie. Jakbyśmy utrzymali ten wynik do końca, to bym był zadowolony.
Drużyna Ale co z tego, że kreują optyczną Przewagę, skoro nie potrafią jej zamienić na premię bramkową.
Jedyny minus to, że ze stracenia bramka, ale to tak przymknę oko.
Muszą chyba bardziej zaryzykować i do przodu.
Bo mi milion razy takie wrzucają, to... No to co, ja nie mogę?
Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść.
Dawaj Ferenc, kurna.
Bezpiecznie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Nie może teraz stracić. 11.
Karny, proszę, karny.
Ponownie zagrania w polu karnym.
Ja wiem, że on mi tam gówno zrobił. Dobra, zrobimy tak. Tu, zwolnij i na środek.
Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej. I piłka ląduje w bramce.
Dobrze.
Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Masno. Mogło się podobać, bardzo dobrze się mogło podobać.
I po tej bramce jest 4-2.
Dawaj, dociskaj chama.
Lucas Torreira.
Oj, toś mu zabrał lewy.
Tak rozwinie. Wygląda obiecująco. Zaczarował teraz. Doskonały.
Ojej, dobrze, że się nie obróciłem dobrze z tą piłką.
Przepiśnie strzelili.
Bo kaplica by była.
Kibice zrywają się z miejsc, oni wierzą, że w kornerze wreszcie uda się zmniejszyć straty.
Dobra. O, ja pierdzielę.
Nie! Tak miało
O, no nie mogę. Czemu sztuczna inteligencja nie wydupca tego od razu?
Mamy dzisiaj bramkę.
Tylko kurna, chłop to bierze i trzyma przy nodze.
Przeciwnicy gry obronił za nieistotny.
Po co? Jak tu się toczy już do bramki.
Będzie rzut wolny.
Nie tu!
Dobra decyzja arbitra.
Rio! Chciałem podać do... Nie wiem, tam Alan chyba stał.
Teraz kwadrans przerwy.
Nie do Dembele na pewno. Dobra, jakbyśmy ten wynik, co teraz jest 4-3, utrzymali do końca, to też bym był zadowolony. Liczy się wygrana. Kurna. A cała druga połowa jeszcze, a gość nie posysa jakoś mocno. Wcale bym powiedział nie posysa. Bo umie grać i to fest.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz.
Kurna, nie no. Wydupcaj, dziadu.
Daria.
O ja pierdziu.
Okazja przed nim teraz.
No. Pięknie Donnarumma. Dobrze, że ten strzał nie miał jakiejś siły.
Ważny jest ten rozruch zawodnicy wynik.
Nie, nie Tami. Dobrze, dobrze, dobrze.
Całkiem niezła główka, no ale jakie zagrożenie może przynieść próba
Ja widzę, że ten Tammy Abraham to jest zarąbisty. Mogłem go zrobić. Ale tam nie chciało mi się.
Dobry odbiór piłki, ale
Nie planuję iść w Serię A. Chciałem zrobić tego Mikiego, ale po namyśle... O fuck, dobra, nieważne.
no nie, tak nie można podawać.
Pięknie go Jezus Maria!
Zły odbiór w polu karnym.
Koszenie marzenie. Nawet rymuję.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
No nie, no jak ty podajesz, Robert?
Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak.
Ale żem go skosił tam, kurna.
Kylian Mbappé.
Mbappé może być niebezpiecznie. Na luzie teraz Donnarumma.
Dobrze, trzymamy. Kradniemy cenne sekundy. Dobra, tu myślisz, że pójdę, a ja pójdę tu. I co, dziadu? Ja pierdzielę, nie.
Teraz świetny odbiór, może być groźnie. Mbappé! Takie ale słupek.
No przecież mu nic nie zrobiłem.
Po tym przewinieniu sędzia wskazuje już jedenastkę.
Jezu Chryste. Dlaczego no? On się z głodu upadł, panie sędzio. Dobra, ja myślę, że to będzie w lewo.
To może być wyrównanie.
Wiedziałem, dobrze.
Druga bramka. Skuteczna obrona
Jezu, jestem najlepszy w tej grze.
Głęboko w pole karne zagrywa. Nie, o tym wszyscy natychmiast zapomnieli.
Jak wam się materiał spodoba, to dajcie tam lajka, suba i komentarz dajcie.
Miało prawa się zdarzyć.
Dla zasięgu, no nie?
Faktycznie, ten strzał zupełnie nie wyszedł, ale była łatwa sytuacja.
Ja zawsze zapominam, żeby o tym mówić na początku.
Cóż, mogło nie wyjść i nie wyszło.
Będzie miał okazję do wrzutki. Dobre wycofanie ze skrzydła.
Kurczę blade.
Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Mbappé. Vinicius. Lucas Torreira. Piłka do Lucasa Torreiry.
O fuck, 5 sztuczek on ma.
Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są
Dawaj Wini na obieg.
niby posiadanie piłki jest ale to przecież nie nie tu gole.
Do Roberta już nie dam rady podać. Chyba że... Oj, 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 oj. Dobra, do tyłu. Kurna! Ja chciałem do swojego podać.
Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala.
Robert, gdzie ty, kurna? Oczy masz, czy...
Rywale przejmują piłkę.
Dobra.
Z piłką Robert Lewandowski.
Ferenc, musisz.
I gol!
Dobrze.
Proszę Państwa!
Wrzucimy Neymara za lewego.
Teraz dwie bramki przewagi.
Żeby tam 5 sztuczek wleciało na napad. Chyba że ziomek wyjdzie, no bo... Nie no, nie wyszedłbym na jego miejscu też. I na razie tyle. Nie, dobra, za Dembele wejdzie Verde. Verde też potrafi namieszać.
Popatrzmy, jak wspaniale wymierzył to prostopadłe podanie. Nie było szans.
5-3 do końca i będzie git, jak wygramy.
Jest ten strzał.
Co ty się bawisz tym Mbappé tak, ziom?
Uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Sommer.
O kurna.
Świetne wykończenie.
Nie no.
Dobrze, teraz mija rywala.
Proszę.
Uderza na bramkę!
Uff, dobrze. A pięknie Donnarumma w koszyczek, kurna.
Piłka niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
No jakby to było jakiś najłatwiejszy strzał, który w życiu do niego trafił.
Było ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Teraz Neymar. I Vinicius.
Aj.
Przerwał atak rywali. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. I rywal zostaje w tyle. Ależ teraz pięknie zaatakowali.
Pięknie Donnarumma.
Popatrzmy.
A ja pierdzielę.
Niezwykła sytuacja! Naprawdę tutaj nie musiała wcale paść bramka. Jednobramkowa przewaga. Czy Neymar to wykorzysta? Ależ wspaniała klasa światowa.
Aj, kurna, miał... Inaczej miał zrobić to Neymar.
Wrzuca w okolice 11 metra.
I ja już myślałem, że to bramka, kurna.
Dobrze działa przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko.
5-4 też by było dobrze wygrać, naprawdę.
Piłka minęła cel o centymetr.
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Próba wrzucenia.
Nie, nie na Puszkasza, mój błąd.
Interwencja w obronie oddala zagrożenie. I strzela!
Ojej.
Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Na 11 metr z rogu. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Kevin Mbappe.
Jezu Chryste.
No i strata rywali.
Źle zrobiłem. Miałem laga mózgu i podałem Neymarem, a ja chciałem do Neymara podać.
No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Henrik Mkhitaryan.
Jak, żeby nie wyrównał i nic będzie. Wydupcaj.
Mbappé będzie groźnie.
Dobrze, Donnarumma.
Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłką. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Potem jest ławka. Teraz krótkie rozegranie. Piłka wrzucana na dłuższy słupek.
Nie. Jezu Chryste. Griezmann wygrywa główkę, kurna.
W końcówce spotkania.
Dobra, wykumkwaj mi z tą cieszynką. Ja nie mogę, no.
Dokładnie jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podali.
Chodź, Neymar. Pocałuj go, kurna.
No i dobry strzał głową.
Jezu.
Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej?
No nie.
Raczej.
Gówno, kurna. Ty myślisz, że...
Powoli kończy się czas na strzelenie zwycięskiej bramki.
Nie wiem, że ty... O Jezu Chryste, dobra. Nieważne.
Adresatem podania Lucas Torreira. Ależ teraz
Jak ja teraz znowu przedupcę.
kapitalna interwencja.
Dobra.
Uratował zespół przed stratą gola.
Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku.
Miało być górą podanie.
Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Sędzia pozwala grać dalej.
Ja pierdzielę.
I zostały jeszcze 2 minuty regulaminowego czasu. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie.
Połknie to on zaraz co innego. Spokojnie, Tomek.
Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
No i kurna ten Dika zarąbany.
Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać.
Biegnij Neymar, no kurna no. I dogrywka, no nie mogę. 5-5. A propos do tej sytuacji z początku odcinka, to chodziło mi o to, że Mbappe zaciśnił negocjacje z Realem. I podobno do piątku mają się skończyć. I ma inkasować 25 baniek rocznie podobno.
90 minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę.
A w bonusach ma dostać od 60 do 80 milionów.
Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto będzie dokładał siły.
No nie, więc...
Rozwija się akcja. Piłka już blisko.
A, no i oprócz tego to Haaland za 75 tysięcy, czyli śmieszne pieniądze, przechodzi do City.
Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. No i nie udało się zatrzymać rywala.
Kurna. A to było wiadome, że on potraktuje Borussię Dortmund jako trampolinę do wielkiej piłki, nic więcej.
Paqueta. Torreira. Griezmann.
Szkoda.
Lucas Paqueta. Lucas Torreira.
Tak, kurna, syn. Ziom, wydupcaj.
Piłkę ma Henrik Mkhitaryan.
Wykunkwiaj. No, co jest, no? Wydupcaj mi z tym Griezmannem, bo psem poszczuję.
Przejęcie piłki. Podanie do Mkhitarjana. I ten atak bez efektu, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco.
Dawaj, Ferenc. Dika ci może postać, wiadomo, no nie? Hehe. Wydupcaj.
Mkhitaryan. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
Tak, no, jeszcze czego.
Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. I oto z piłką Neymar. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja.
Kurna, co ty robisz, Vinicius? No, zwykły, kurna, jak to się nazywa? Berbas, nie, inaczej, no. Skuptern, no.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Zwykły kuptern, kurna, już za dużo.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji.
Nie! Dobrze, Donnarumma, bierz to.
Ależ interwencja w polu karnym. Takie zagranie nie mogło zakończyć.
Ładnie mu Alan to wycmyknął. Ciekawy jestem w ogóle, czy ktoś te odcinki ogląda tak w całości. Jak oglądasz w całości, to napisz nie wiem, plecak w komentarzu.
Zaczynamy drugą połowę dogrywki.
To będę wiedział, że oglądasz w całości.
Zobaczymy niebawem, któraś z ekip rozstrzygnie losy meczu.
Widzu. Dobra, lecimy, kurna.
Ma teraz otwartą drogę na skrzydle.
Trzeba wygrać to spotkanie, bo pierwszy mecz FUT Champions i od razu przegrać?
Może ale niedobrze.
To do dupy tak.
Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
No ale to nie podawaj w niego.
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Lucas Torreira. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą...
Nie, o jest, dobrze, że nie.
Jak to nie wpadło? Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale
Chyba będzie trzeba Wirca wpuścić.
Vinicius. Alan. Christopher Nkunku. Niezły
Nie, no brawo Neymar.
górą
A się chłopak stara o tę piłkę.
Paqueta. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji.
Kogo on tam ma? Tylko Tangangę, czy jakoś tak?
Strata. Muszą teraz uważać.
Pewnie chyba tego Future Starsa na obronie.
Jeszcze tylko 5 minut tej dogrywki.
Co był w player picku, no nie?
Mało czasu, żeby coś zmienić. Bramka w takim momencie spotkania
Nie, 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 nie ma opcji.
byłby gol, ale uprzedził go bramkarz.
Gościu.
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce.
Oj.
Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą?
Wydupcaj. No, Neymar. No, kurna, cokolwiek reakcja sędziego. Halo? Wpuścimy Wirca. Jako takiego ofensywniejszego. Żeby latał do tego ataku i może strzelał. Ma dobre podania, więc też.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Bo jest ławka. I mamy podanie do Neymara.
Neymar, kurna, nie no, Majnio.
Interwencję bramkarz się teraz wyciągnął.
Plus jest taki, że ostatnia akcja jest nasza.
Teraz a od tego dośrodkowania wiele zależy.
Raczej.
Zwłaszcza teraz, w końcówce.
Spróbują objąć prowadzenie. Bramka padła prawie na pewno.
Już, dobra. Karny widzowie.
Interwencja.
Aż z krzesła wstanę.
Sprawdzamy tętno. Zaczynamy.
Dobra, było w lewo, więc teraz będzie w prawo.
Gol, proszę Państwa.
Kurna.
Bramkarz pokonany.
Dobra.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Tu. I zmienię w środek. Szmata.
Bramkarz broni to uderzenie.
Dobra.
Takie coś to ja rozumiem. Spisał się nadzwyczajnie.
Lewo. Kurna.
Jedenastka wykorzystana.
Nie. Jak ja to przy dupce.
To zawsze tym razem została zdana.
Tak.
Dobrze, że się rzucił w to prawo.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Kurna, środek.
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki.
Dobra.
Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Teraz nie zmieniamy. Kurna szmata.
Nie! Świetna parada.
Widać, że zna się na swojej
Dobra, będzie w środek, czy nie?
Sprawa jest prosta. Jeśli trafi, coś się musi dziać.
Zwal środek, ziom.
Jest gol!
Kurna!
Wykorzystał karnego.
Podszedł.
Dobra, może w piku coś będzie fajnego. Jezu Chryste, no. Ale przynajmniej mamy wywalczony jeden punkt. Jest. O. Dobra, idziemy do tego pika, bo przecież już go zrobiłem wcześniej, żeby czasu nie marnować. 1 z 3, 8, 4 plus. Jakby była jakaś karta urodzinowa, byłoby git. Lecimy. O kurna! To sypnęło. Dobrze, fest widzowie. Jezu Chryste, dlaczego mnie to spotyka? Dobra. Żeby nie było nic takiego ciekawego w odcinku, to mam jeszcze jedną paczkę 3 razy 85. To ją otworzymy. Tylko muszę ją znaleźć. Prawdopodobnie... O, jest. Te wszystkie paczki to prawdopodobnie będę otwierał w niedzielę, jak się FUT Champions skończy. To sobie nazbieram, będzie jakieś 40. To wtedy też prawdopodobnie będzie mini relays? Tak się to mówi? No tych trzech dodatkowych zawodników, co zawsze dają, więc ich sobie weźmiemy. Znaczy no, będą do trafienia, więc będzie zamiast 11 to 14 kart, no nie? Większe szanse i dlatego czekam. Lecimy. Ronaldo, Nazario i git.
Dać urodzinową. I będzie git. No otwieraj się. Nie będę czekał. O masno. Hiszpania, lewy obrońca. Git, niewymienny, ale nie wiem, moim zdaniem da się nim grać, ale ja na lewy obrońca. Jeszcze, ej, zarąbista. Inform do tego. To mi... On ma 95 zwinności i 187 cm wzrostu? Matko, widzowie. Gramy nim FUT Champions 100%. A ten Berchiche mówię. Gdybym nie miał Roberto Carlosa, to bym nim może grał. On się wydaje spoko obrońcą. I wiem, że tak skacze, ale porównuję sobie gwiazdki i ich statystyki. Ale ma siłę strzału wyrąbaną jak na obrońcę. No, git. Udana paczka. Dobra, ja się biorę. Nie wiem, czy do montowania, bo chyba nie ma co montować w tym odcinku. Będziemy kończyć. Przegrany mecz, ale wygrana paczka. No, siema.